Przekaz miłosny dla byka na tu i teraz, kiedy właśnie to oglądasz. Rycerz buław. To jest przekaz dla Was, drogie byczki, że bardzo dużo jest w Was energii. Niektóre byki będą doświadczały właśnie teraz romansu, być może jakichś pierwszych miłostek, być może po prostu doświadczają czegoś, żeby zobaczyć, co jest im w życiu potrzebne. Jeśli jesteście w związkach, to jest tu pokazane, że w miłości trzeba troszeczkę rozpalić z powrotem ogień. Być może potrzeba tutaj trochę szaleństwa, trochę wygłupu, trochę potencjału, trochę pomysłowości, aby to uczucie i ten ogień, który w Was jest, został z powrotem rozpalony. A ogólnie dla wszystkich byków jest to po prostu czas na to, żeby poczuć się bardziej temperamentnym, bardziej ognistym, bardziej docenionym w swoich własnych oczach, aby inne osoby wokół Was, partnerzy, mężowie, przyjaciele, znajomi, bądź te osoby, których jeszcze nie znacie, zauważyli w Was ten ogień i potencjał i lgnęli do Was właśnie poprzez tą przyciągającą do siebie energię Waszą.